Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej na budowie, tym razem nietypowo. Pokazujemy naszą wystawę jubileuszową w trakcie już końcowych jakby końcowego montażu. Myślę, że to będzie ciekawe, bo można będzie zobaczyć, jak to wygląda nie tylko podczas uroczystego otwarcia, ale i w trakcie przygotowań. Obok mnie jest kolega Andrzej Rzępołuk, starszy kustosz, pomysłodawca i autor scenariusza wystawy Olsztyńskie Muzealia w Polsce i na świecie. To, że jesteśmy dzisiaj na budowie, to jest jeszcze jedna zaleta, myślę też i dla Państwa, że można jakby bliżej, mniej oficjalnie zobaczyć naszych bohaterów, czyli około stu czterdziestu obiektów wybranych, bo naprawdę musieliśmy zrobić wybór, bo zbiory naprawdę mamy pokaźne i szacowne. I właśnie te obiekty, za pomocą tych obiektów pokażemy na wystawie jubileuszowej cały nasz siedemdziesięcioletni dorobek i mam na myśli wszystko. Zbiory, dorobek naukowy. Wybraliśmy tutaj sposób poprzez podróże obiektów po wystawach w Polsce, Europie i nawet po świecie, bo to, że były one, można powiedzieć, nawet czasami rozchwytywane, to też potwierdza, że są to wyjątkowe obiekty bardzo wysokiej klasy artystycznej. Można powiedzieć, że prawie każde muzeum z chęcią miałoby je w zbiorach.
No tutaj mogę dopowiedzieć właśnie jedną rzecz a propos wielkości naszego dorobku. No niestety wystawa, nie tylko ze względu na to, że mamy jedynie cztery sale do dyspozycji, ale jeszcze chodzi oczywiście o koszty, o problem logistyczny i tak dalej, obejmuje zakres wyselekcjonowanych naszych przedsięwzięć. Mamy tutaj do czynienia z około siedemdziesięcioma naszymi ekspozycjami czy udziałem naszym w wystawach obcych, natomiast gdyby tak policzyć dokładnie, będzie tego ponad sto, a może i jeszcze więcej, tylko chodzi o to, że pewne elementy były no, takimi epizodycznymi sytuacjami, więc tym się nie zajmujemy. Problem natomiast polega na tym, że chcieliśmy ukazać w pewnym ciągu chronologiczno-tematycznym, jak nasze zbiory były popularyzowane, dlaczego się pojawiały tam, gdzie się pojawiły, jaki to był właśnie zasięg i, bym powiedział, oddziaływanie merytoryczne. Co ciekawe, zresztą może to jest ciekawe, może to jest zrozumiałe, oczywiste, na początku eksponowaliśmy czy udostępnialiśmy zbiory etnograficzne. Po prostu był to czas, kiedy sztuka ludowa w Polsce, w Polsce Ludowej, z początku Polska się ludowa jeszcze nie nazywała, ale już w tym czasie zainteresowanie sztuką ludową niezwykle wzrosło, była pokazywana W ważnych ośrodkach krajowych, a potem zagranicznych, jako coś, czym się zachwycił świat po prostu. Ja nawet pozwoliłem sobie w eseju do przewodnika po wystawie porównać jedną rzeźbę czy dwie rzeźby warmińskiego autora do prac Konstantina Brancusiego, wybitnego rzeźbiarza pochodzenia niemieckiego, uważanego za Francuza, ponieważ formy tych rzeźb naszych ludowych są tak samo nowatorskie, no, ekscytujące, no, zaskakujące po prostu, jak to, co wymyślił Brancusi. Nasza sztuka ludowa po prostu podróżowała dlatego, że pasowało to wówczas do, jakby to powiedzieć, oczekiwań, do tego, co ludzie chcieli nowego znaleźć, no, co kształtowało ówczesne poglądy estetyczne i w jaki sposób determinowało, bym powiedział, ewolucję ówczesnej sztuki. I tak się działo do lat pięćdziesiątych. Poza tym pamiętajmy, że tak zwana żelazna kurtyna dotyczyła również wymiany kulturalnej. Można było jeździć, można było publikować, natomiast podróże całych wystaw to się nie zdarzało specjalnie. Więc najdalej nasze zabytki sięgnęły za ocean, ale w tym polega, na tym polega problem, że wiemy tylko o decyzji Ministerstwa Kultury i Sztuki, aby udostępnić rzeźby do, jak to się mówi, o wystawy w Ameryce, natomiast nie znalazłem jeszcze, a szperałem głęboko w naszych aktach, powiedzmy sobie, informacji, co się działo dalej. Bo to był rok czterdziesty ósmy, trzydziestego pierwszego, co ciekawe, grudnia na Sylwestra decyzja zapadła, więc w czterdziestym dziewiątym one musiały gdzieś wyjechać. Szukamy tego dalej. Natomiast nasza mapa, jak Państwo zobaczą, uwzględnia tylko Europę, więc dalej byśmy musieli mapę zmniejszyć. Na razie tego czynić nie będziemy. Jak się dowiemy, jakie to, co się za tym kryje, informacje będą podane w odpowiedni tutaj sposób. Teraz jeszcze dopowiem sprawy następujące. Pokazywaliśmy wszystko. Muzealia ze wszystkich kategorii, wszystkich ówczesnych działów, które stanowią strukturę naszego muzeum, czyli była sztuka dawna, rzemiosło, historia, archeologia, poszczególne kolekcje z osobna były łączone, bym powiedział, archeologia mogła występować z historią, jako na przykład tematy numizmatyczne. Sztuka cerkiewna w postaci kolekcji z Wojnowa zebranej u nas też była popularna. Grafika dawna, gdy idzie o ikonografię miast Pobrzeża Bałtyku, występowaliśmy z tymi wystawami w Niemczech, na Litwie, w Rosji oczywiście. Nasze malarstwo sięgnęło, no powiedzmy sobie, po Niemcy bardzo daleko w granicę zachodnią. Niestety do Holandii już nie trafiło, ponieważ tutaj zadecydowały względy finansowe. Czyli udostępniamy muzealia wówczas na zasadzie, no, Not katalogowych i materiału ikonograficznego czy fotograficznego, który jest wykorzystywany. Natomiast jest to też popularyzacja, jest to też nasza obecność w tamtym kręgu kulturowym. Ja mogę powiedzieć, że na etapie już pracy nad katalogiem swego czasu, kiedy Kamila Wróblewska, moja poprzedniczka na stanowisku, że pełnię, przygotowywała katalog, miała świetne kontakty właśnie z Holandią, z biurem ikonograficznym w Hadze, dzięki czemu udało się wiele, wiele rzeczy zidentyfikować, ustalić tożsamość postaci, jeszcze wiele, powiedzmy, szczegółów dotyczących tych naszych dzieł i dzięki temu kolekcja portretu holenderskiego jest tak dobrze opracowana szczegółowo. I jak się okazuje, prawie, że, no nie powiem, że każdy obraz w naszym zbiorze, ale wiele z nich ma swoje odpowiedniki w malarstwie, w zbiorach holenderskich czy innych zachodnioeuropejskich, ponieważ wtedy, w tamtym czasie, mówimy o siedemnastym przede wszystkim wieku, obrazy powstawały na zasadzie wykonania iluś tam replik. Wtedy nie ma mowy o tym, że jest oryginał, kopia, tylko może powstać kilka obrazów o tym samym znaczeniu, tej samej randze. Wszystkie one są oryginałami, wszystkie są sobie równoważne. Dużą rolę w działaniach naszych na zewnątrz odegrała sztuka współczesna. A to dlatego, że nasze muzeum jest zawsze było i jest powołane do popularyzowania prac, działalności tutaj naszego środowiska. Tak było do niedawna, że pełnili rolę takiego, powiedzmy sobie, mecenasa czy nawet marszanda. Obecnie jest to trochę inaczej, natomiast cały czas prezentujemy to, czym się chcemy pochwalić. Więc tutaj wspomniałem już Państwu wcześniej o tym, że mamy bardzo bogatą, liczną kolekcję prac Edwarda Dwurnika od niedawna. Na początku pewne obrazy Dwurnika były przez nas udostępniane. Obecnie czynimy to już w zakresie całej kolekcji. Taki pokaz był w dwa tysiące dwunastym roku w Kaliningradzie. No myślę, że teraz już nie będę dalej ciągnął tego wątku, tylko prosimy o pytania, o do zajęcie tutaj przez nas stanowiska w konkretnych sprawach.
To może powiedzą Państwo coś więcej na temat eksponatów, jakie zostały wybrane do tej wystawy.
Tak wyliczając bardziej w formie takiej listy trochę skrótowo.
Tak.
Znaczy, no to jest właśnie problem taki, że ja jako pomysłodawca i autor scenariusza polegałem tutaj na wyborze ze strony opiekunów zbiorów. Wszyscy kierownicy zbiorów, nie, nie, nie tylko kierownicy, wytypowali ze swoich zasobów kolekcji odpowiednie muzealia. Oczywiście wiedzieliśmy, że mamy bardzo tutaj skromne warunki lokalowe, w związku z tym już na tym etapie trzeba było się, tak powiem, zdecydować. No, w wielu wypadkach z bólem serca muzealia zostały, tak powiem, w magazynie czy na innych ekspozycjach. Możemy do nich odesłać, do Morąga, do Lidzbarka, do kilku jeszcze innych miejsc, gdzie są na stałe eksponowane. Natomiast to właśnie, co pokazujemy w poszczególnych salach, to jest ujęcie poniekąd, no, autorskie. Na przykład tę salę komponowała Iwona Beata Kruk, która się zajmuje Malarstwem nowożytnym i grafiką i zagadnieniami ikonograficznymi na pograniczu tych sztuk rysunkowych. Natomiast następną salę, która obejmuje prawie wyłącznie sztukę współczesną, przygotowała Grażyna Prosińska.
Także tutaj wystawa, wybór obiektów jest przygotowany przez opiekunów zbiorów poszczególnych kolekcji.
Oni są dzisiaj tutaj wystawieni.
Tak, ja myślę, że jeszcze poprosimy tutaj parę osób, żeby w zasadzie każdy mógł też, znając najbardziej jakby kolekcję, się wypowiedzieć. Ja na chwileczkę tylko przekażę.